Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho, to jest kolejny odcinek World of Warships i w tym odcinku będziemy sobie grali na potyczkach pancernikiem Gneisenau. A ukończyliśmy przystań wolności, ale mamy jeszcze dodatkowe tutaj te, za każde siedemset, siedem tysięcy pięćset żetonów dostajemy <coughs> żeton kolekcji, tak, więc będziemy sobie tutaj, ja bym chciał sobie do, do, dodatkowe misje udostępnić w sztabie marynarki jeszcze. O, bo mamy dwa wzmocnienia w naszym tym e, terminalu paliwowym na trzecim tierze i teraz tak. Cztery jednocześnie misje możemy wziąć. Mamy tak, trafić cytadelę okrętu. Trafić ok-, ogniem baterii dodatkowej osiemdziesiąt razy. Otrzymać wstęgi. To się nie nadaje. Oj, tu mamy jednocześnie pięć wstąg podpalenie lub spowodowanie zalania. O. Ja myślę, że tak jest dobrze. I będziemy sobie to na potyczkach próbowali zrobić. Czyli mamy tak, łącznie dwanaście wstąg podpalenie lub spowodowanie zalania, osiemdziesiąt razy baterię dodatkową i mamy trafić w cytadelę okrętu. Tak, postaramy się je zrobić. A ponieważ potyczki są na siódmym tierze, więc będziemy sobie pływać naszym pancernikiem Gneisenau. No i zobaczymy, co się nam uda tutaj zrobić, tak? Scharnhorst oczywiście. A u nas jest Truk, Mahan i ja na Gniznale. W przeciwnym teamie są dwa Scharnhorsty czterdzieści. Dafuk? Dlaczego jeden ma label czterdzieści trzy, a drugi nie ma żadnego?
Dobra, płyniemy. O, chociaż niech tam będzie. No niestety nie mam hydro ani radaru, bo to jest Gneisenau, ale mam torpedy, które są na sześć kilometrów, czyli w sumie niewielkie. Ja jestem pancernikiem, więc powiedzmy, że... O, ogień.
Ech. Gdzie ten róg był w ogóle? No jedną torpedę w sumie dostał. Ale nawet zalania nie spowodował. Sztupa. No, nasz niszczyciel nic kompletnie tu nie zrobił. No tak naprawdę tutaj to, to już jest po wszystkim. O, no i oczywiście torpedy. O, torpeda po jego stronę. O. Pomoc w zniszczeniu? Na jakiej zasadzie to działa? Powiedzcie wy mi. Jest jakiś time limit, czy o co chodzi? A, zapomniałem o tej misji, że trafienie ogniem dodatkowej baterii. No ale to przynajmniej tyle nam się udało. No, wygląda to tu już teraz lepiej niż wyglądało. Mamy Gneisenau mój, mamy Scharnhorsta czterdzieści trzy i mamy Abruzzi. Krążownik, który ma hydro, co ciekawe, i Scharnhorst, nie, Scharnhorst nie ma hydro. Dziwne. Ale Abruzzi ma.
Czyli wiemy już, gdzie jest ten Leningrad przeciwny. I wiemy, w którą stronę popłynął. On był tutaj, w tej strefie i popłynął w tą. Uda się, czy się nie uda? Nie uda się, nie wykręcę.
No, minęły mnie jego, tor-, moje, jego moje torpedy. Jest Scharnhorst przeciwko Rodneyowi. No tylko ich jest dwóch, a on jest jeden. Aha, no torpeda. No, Scharnhorst też puścił torpedy, tylko kurde dał się zniszczyć, zanim te torpedy w ogóle dopłynęły, tak? Dobra, dwie udało się osiągnąć, ten, dwie, dwie te, te misje udało się zrobić, tak? Taka sytuacja. No. Ałaja. No dobra. Ile mamy tych żetonów? No, pięć czterysta. Dobra, to by było na tyle. To był Gneisenau na potyczkach. No jak widać, on nie jest dobry. Ja nie mam tak naprawdę na potyczki żadnych okrętów jakichś specjalnych. Jakbym tutaj zdjął wszystkie, no to, to, to no. Optio, Ferruccio, F R dwadzieścia pięć, Toulon, Archangielsk, Połtawa, Lazo i Atlanta mogłyby być, ale to są krążowniki.
A poza tym, no, tak naprawdę to, to nic tutaj nie ma. Bo to wszystko są pancerniki takie, takie, wiecie, pod główne działa, no, a po, na potyczki to trzeba coś pod te, pod dodatkowo. No to jedynym, który na tym tierze, który jest pod dodatkowo, jaki ja mam, to jest Gneisenau, tak? No może chyba, że Lugdunum to... Czy on ma torpedy w ogóle? Nie ma, no to nie, to się nie nadaje, tak? Chociaż nie, on jest pod dodatkową. No to byłoby i byłaby to jakaś opcja. Dobra, na razie w tym odcinku to był Gneisenau. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. Ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach World of Warships.